Czy to jakaś psia joga? A jak fafel wisi. Cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w nowym dniu. Jezu, ja myślałam, że to Matylda, a to Koko. A to Mati tu. Tak się pozamieniałyście. Mati, ja myślałam, że ty to tu jesteś. A to nie ty. Matka normalnie już ma rozdwojenie jaźni. Ale nie krzykaj na mnie. Nie krzykaj na mnie, bo ja już i tak nic nie mam. Patrzcie, jak się zaczyna. To już jest sojusz, porozumienie w sprawie żebractwa, czy nie? Dobra najwyższego, nic nie mam. Przepraszam bardzo, już wszystko zjadłyście, co się patrzysz. Spod byka. W starej scenerii. Wow, czekajcie. Zimno. Zimowo. Chciałoby się rzec do duszy. Cześć, dzień dobry. Cześć. Chodźcie, chłopaki, nie pada. To trzeba iść troszkę pochodzić. Jeszcze nie ruszany, najlepszy, nie? O matka, jakie lody. Takie lody, a Koko siedzi i nie wie, co ma z tym zrobić. Wiecie, Matylda nasza przemieli wszystko, Kokolina. Ty nie bierz przykładu, ty pod tym względem to jesteś zaczepista. Ty nie jesteś taki łasuch jak ciotka. Bo ciotka, Koko patrzy, mówi, naprawdę mam to jeść? No weź, przecież to nie... Ale patrzcie, ale spróbować trzeba. <laughs> Ciotka, ale ty jej dajesz przykład, Matylda. Mówię ci, widać, że Koko nie w ten czas, no ale ty jesz, to ja też spróbuję, jak z dziećmi, wiecie. Jeden je, to reszta też ruszy. Normalnie gang Olsena. Gang Olsena, nic więcej. Smacznego. Także tak, my tu z kotem Julianem, bo oczywiście kot na posterunku jest, na swoim miejscu. Robimy eksperyment. Robimy naleśniki na mleku karmelowym z dodatkiem 2 opakowań budyniu waniliowego. Reszta bez zmian, reszta jak to naleśniki. Więc zaraz zobaczymy, co w ogóle z tego wyjdzie i czy to będzie jadalne, bo powiem Wam szczerze, że na takim mleku nie robiłam nigdy.
Nie wiem, jak to się zachowa. Zobaczymy, jak będzie w smaku. Właśnie dodatkowo dołożyłam te dwa budynie, bo już kiedyś miałam zrobić właśnie na samych budyniach te naleśniki. Widziałam w internecie milion tych przepisów, że to takie niby super jest. Także dwa jajka, litr mleka, troszeczkę sody, dwa budynie waniliowe, trochę cukru, trochę soli. I zaraz zobaczymy. Pachnie bosko. Pachnie bosko, bo tak pachnie waniliowo fajnie, więc może nie będzie tak tragicznie. Zobaczymy. Jeszcze trochę mąki. I zaraz zobaczymy, jak nam się to będzie w ogóle smażyło. Ale ten kot to jest, powiem wam szczerze, naprawdę niewyjęty. Ja tylko coś tu zaczynam robić. Jak wiecie, jak wyciągam zmywarkę, coś tu przekładam w szafkach, cokolwiek, kota nie ma. Ale tylko w głowie mi się pojawi myśl, że coś będziemy robić, zaraz gotować. Tak nie wiedzieć skąd. Master Chef już siedzi, czeka. A że naleśniki lubią wszyscy, ludzie i nie ludzie. Więc normalnie jakaś kolejka tutaj jest. Zaraz spróbuję pierwszego usmażyć, chociaż jest dość rzadka ta masa. Więc zobaczymy, jak mi się to będzie smażyło, czy to jeszcze nie będzie trzeba jednak mimo wszystko troszkę tej mąki dosypać, ale spróbujemy tak, jak jest. Jest już następny nos chętny do pomocy. Do pomocy albo do przemocy nad tymi naleśniorami. Ale to, no mówię wam, to jest tak fajne. Ja mam gdzieś linki pod filmem do tego. Naprawdę wam to polecam, bo to normalnie pachnie takim cieplutkim, świeżutkim masłem na popcornie. Taki ma to zapach. Dla mnie to jest prawdziwa petarda. Czekajcie, weźmiemy jakąś chochelkę. Coś tu jeszcze niezbędnego do smażenia. Zaraz zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. O, teraz Mati chce iść. Czekajcie, muszę ją puścić, zanim się patelnia rozgrzeje. Dobra, bo ja tu smażę i zapomniałam was włączyć. Poczekajcie. Ale będą cieniutkie. Rzadkie to i będą cieniutkie. Ale zobaczymy. Jeszcze chwilę.
No, takie widać, że ta struktura jest na pewno zupełnie inna jak zwykły naleśnik. Pytanie, jak one się będą smażyć, słuchajcie. Bo jak one mi tu będą krew psuły, to ja nie wiem, czy ja mam czas i ochotę się z nimi bawić. O, pierwszy się trochę zepsuł, ale to nic. Popracujemy nad nim. Wiecie co? Ja mam trochę kiepską tą do przewracania. Julek, bo ja cię tu normalnie... Zaraz, mój drogi. To jest moje ulubione. Ale czad. Czekajcie, czekajcie. Zaraz my tu zobaczymy. Ja tego pierwszego to muszę spróbować, bo pytanie, czy to jest sens dalej smażyć, czy to jest w ogóle zjadliwe. Wyglądają ładnie, takie żółte. Jednego podziurawiłam, a drugiego kawałek urwałam, ale są bardzo, słuchajcie, bardzo cieniusieńkie, takie aż jak papier, bo dałam mało mąki. No i zobaczymy, jak to będzie z drugą turą. A w międzyczasie spróbujemy tego pierwszego. Dobre. Nawet trochę chrupiące. Powiem wam, że spoko. Naprawdę dobre. Inne, ale inne nie znaczy gorsze.
O, tu mi się coś Nie trafiłam patelnią, rączką. Także spokojnie, można smażyć dalej. Lecimy. Na dwóch patelniach to naprawdę pierunem idzie. Dobra, ja sobie posmażę dalej, a jak skończę, to się do Was odzywam. Zobaczcie, jak te naleśniki się tak trochę dziwnie smażą, bo jak się już tutaj zaczynają podpiekać, to te pęcherzyki pękają i robią się w nich takie dziurki. I zaraz Wam pokażę, bo potem taki naleśnik też jest cały dziurawy, ale są bardzo smaczne i chrupiące. Smakują trochę jak taki omlecik. Naprawdę wydaje mi się, że ciekawe. O, widzicie, on teraz to już jest cały taki prawie dziurawy. Przez to są takie puszyste, normalnie jak trochę jak biszkopt. Poczekajcie, ja przewrócę, bo mi się zaraz spalą. O, widzicie? No tak wprawdzie trochę go przeholowałam, ostatni dzwonek, ale takie dziureczki mają i one wszystkie takie są. Już te usmażone też, ale w smaku są naprawdę dobre. To jest jeszcze ten moment w kolacji, kiedy każdy jest u siebie. Jest jeszcze miło i kulturalnie, więc ja sobie wyszłam. O, już tam coś przestaje być miło i kulturalnie. Już szafir poleciał. I patrzcie, tylko wyjdę, to już szafir od razu Kluskowi wyjada, a Klusek zaczyna wyjadać klaksonowi i robi się łańcuszek. Muszę tam do nich iść. O, widzisz, Klaksiu, bardzo dobrze. Tu możesz sobie podejść. O, i już mamy po ciszy i spokoju. Już się zaczyna nerwówka. Dobra, idę rozdzielać. Powiem wam, że alpaczy świat naprawdę rządzi się swoimi prawami. Nie zrozumiesz, to samo w misce, ale z innej miski smakuje. Ale to w sumie jak z dziećmi, nie? Jedzą to samo, ale ten ma albo miejsce lepsze, albo talerz lepszy, albo w ogóle pozycję lepszą, więc powiem wam szczerze, że czasami to ja tutaj mam ubaw z nich. No i co, Oluś? Wkurzony jesteś, bo cię Klusek wykiwał, wykolegował z tym kolacją. Powiedz, matko, Kluchu to dziad. Kluchu to dziadyga.
Moje malutkie olawki. Normalnie. Musisz walczyć o swoje, nie dać się. Bo te łabzęgi to normalnie wszystko wyjedzą tobie, nie? Nic nie zostawią. Alwin jeszcze coś tam mieli, jeszcze coś znalazł. Oj, Boziu, Boziu. A, puste miski, ale jeszcze się, o, sprawdzają jeszcze. <laughs> Alwin się oblizuje. Nie no, po prostu powiem wam, że trzy światy i cztery Ameryki. Dobra, idę teraz psy karmić.